Rozalia Stawiarz-Gajda!
Chuj, dupa, cipa, kurwa, ruchanie. Tego dzisiaj nie będzie. Przyszłam dzisiaj przygotowana wyjątkowo pierwszy raz po poprzednich open micach i nawet napisałam materiał i to nie było dzisiaj, także przygotowałam się porządnie, a przygotowałam się w życiu zasadniczo może trzy razy. No i pierwszy raz to było wesele moje i mojego męża. Chociaż zasadniczo to nie powiedziałabym, że się przygotowaliśmy, bo do urzędu poszliśmy zjarani. Ogólnie przygotowanie do wesela też nie było jakieś zaskakująco dobre, bo trwało jakieś plus minus 2 miesiące. Wesele było w namiocie, koło stadniny. No i wiecie, ogólnie takie, wiesz, party, nie? Piwo w taczce, ognisko, kiełbasa, po wsiowemu, nie? No i ja sobie wtedy uznałam, że skoro się udało z tak małą dozą przygotowań i ogólnie nie byliśmy jakoś specjalnie rozgarnięci, dalej nie jesteśmy. No to uznałam, że warto jest czasami robić niektóre rzeczy dla fabuły po prostu, nie? No i ja sobie tak wzięłam teraz pojęcie dla fabuły jako mój główny motyw przewodni w ogóle w życiu. Nie tylko w stand-upie, ale ogólnie w życiu. No i w kwestii wesela na przykład ostatnio się zdarzyła taka sytuacja, że mój szwagier poprosił mnie o zdjęcia z tego wesela, nie? Ja tak myślę, no kurwa, trochę temu to już było, po co mu te zdjęcia teraz? Wysyłam mu ten link, ale się pytam, ale co to? Mój teściu chce mnie wymazać z tych zdjęć już, czy mogę je faktycznie wysłać i nic się z nimi nie stanie i zostanę? A dla kontekstu powiem wam, że mój teść ostatnio zdradził taką tajemnicę, oczywiście nie mi, bo ze mną nie rozmawia, że się za mnie wstydzi, bo występuje na stand-upach i poprosił, żebym nie podpisywała się jego nazwiskiem. Więc dlatego tu przyszłam i zawsze mówią Gajda na końcu. Żeby dalej się mógł za mnie wstydzić oczywiście, no nie, no wiadomo, że jakiś cel w życiu trzeba mieć. I żeby było śmieszniej, to w kontekście tego wzięłam sobie dzisiaj rekwizyt i specjalnie dla mojego kochanego teścia wycięłam się ze zdjęcia. Także i pomyślałam sobie tak, że na święta mu to dam po prostu jako puzzle i po prostu tego jednego kawałka będzie brakowało i będzie musiał poszukać gdzieś tu w serduszku. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś polubimy. Podejrzewam, że nie. Dobra, przepraszam, nie, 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 nigdy się nie polubimy, to będzie gwóźdź, myślę, do trumny w naszej relacji rodzinnej. Drugi raz, kiedy się przygotowałam, to był mój pierwszy występ stand-upowy. Tak jak Gabryś wspominał, debiutowaliśmy w tym samym dniu w Kętach. Byłam